Już jutro wystartuje dwudziesty siódmy Międzynarodowy Wyścig Kolarski Solidarności i Olimpijczyków. To ostatni etap obchodów wydarzeń radomskiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego.
Międzynarodowy Wyścig Kolarski Solidarności Olimpijczyków ma podkreślać ten międzynarodowy charakter radomskiego protestu z czerwca siedemdziesiątego szóstego roku.
Do zawodów przystąpi stu trzydziestu siedmiu zawodników. Jak podkreśla dyrektor wyścigu Tadeusz Skorek, na szczególną uwagę zasługuje duża liczba polskich kolarzy.
Przy obecnej liście startowej na stu trzydziestu siedmiu zawodników, którzy się znajdują, jest ponad czterdzieści pięć procent zawodników polskich. I tutaj właśnie jest polskie kolarstwo. Tu są polscy zawodnicy, bo Tour de Pologne ma taką rangę, że tam Polacy w zasadzie startują na zasadzie dzikiej, dzikiej karty.
Na starcie zameldują się zawodnicy z wielu europejskich krajów.
W bieżącym roku dwadzieścia trzy ekipy. Ekipy zagraniczne to oczywiście ekipa Metec holenderska, będziemy mieli ekipę belgijską, ekipy niemieckie, czeskie, ekipy ukraińskie, białoruskie, litewską i norweską.
Pierwszy etap rozpocznie się w Radomiu, a zakończy w Łodzi. Ze stolicy województwa łódzkiego kolarze przejadą między innymi przez Pabianice, Sieradz, Piotrków Trybunalski, Kielce czy Tarnobrzeg. Wyścig zakończy się drugiego lipca w Krośnie.